Słuchajcie, w taki naprawdę smutny dzień, trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wydarzyło się coś strasznego w Telangana w Indiach. Gigantyczna eksplozja rozerwała fabrykę chemiczną o nazwie Sigachi Industries. Wybuch był tak niesamowicie potężny, ludzie słyszeli go kilometrami, a cały wielopiętrowy budynek w kilka sekund zamienił się w kupę gruzu. Koszt ludzki tej tragedii łamie serce. Mówimy o trzydziestu sześciu tragicznie zmarłych osobach, o wielu rannych i rodzinach, które zdesperowane czekają na wieści o swoich bliskich. To straszna sytuacja. Ale poza całym tym natychmiastowym bólem, musimy odpowiedzieć na ważne pytanie. Jaka nauka sprawiła, że ten wybuch był tak niszczycielski? Co tam tak naprawdę poszło nie tak? Ta fabryka produkowała coś, co nazywa się celulozą mikrokrystaliczną, w skrócie M C C. Spokojnie, niech ta nazwa was nie przestraszy. M C C to nie jest jakaś super niebezpieczna, egzotyczna chemia. Tak naprawdę to całkiem powszechny i bezpieczny składnik, często używany w przemyśle farmaceutycznym. Pomyślcie o tym jako spoiwie, czymś, co trzyma tabletki z lekami razem. Kiedy jest w waszych tabletkach, wszystko jest w porządku. Ale niebezpieczeństwo pojawia się podczas procesu produkcji. Aby M C C była gotowa do produkcji leków, musi być zmielona bardzo, bardzo drobno. I właśnie w tym momencie nauka staje się super ważna. Wyobraźcie sobie dużą kłodę drewna, pali się powoli, prawda? A teraz pomyślcie o super drobnym pile drzewnym. Jeśli rzucicie go w powietrze, może wybuchnąć. Dlaczego? Wszystko sprowadza się do czegoś, co nazywamy powierzchnią właściwą. Aby doszło do takiej eksplozji, którą nazywamy eksplozją pyłu, potrzebnych jest pięć konkretnych rzeczy, które muszą idealnie się ze sobą zgrać. Nazywamy to pentagonem eksplozji pyłu, ponieważ każda z tych pięciu rzeczy jest absolutnie kluczowa. Po pierwsze, pył palny. I tak, zdecydowanie mieliśmy go w postaci tego superdrobnego proszku M C C. Dalej, rozproszenie. Pył nie może po prostu leżeć. Musi unosić się w powietrzu, tworząc gęstą, przypominającą chmurę mieszaninę. Następnie, utleniacz. To zazwyczaj po prostu tlen, który jest wokół nas w powietrzu. Co najważniejsze, źródło zapłonu. Coś, cokolwiek, co nagrzeje się na tyle lub iskrzy, by zapalić tę chmurę pyłu. I w końcu, zamknięcie. Eksplozja musi nastąpić w zamkniętej przestrzeni, takiej jak maszyna czy budynek, aby ciśnienie mogło narastać super szybko i naprawdę wzmocnić wybuch.
Najważniejszym wnioskiem jest idea powierzchni właściwej. Kiedy M C C jest drobiazgowo mielona na te miniaturowe cząsteczki, jej całkowita powierzchnia drastycznie się zwiększa. Wyobraźcie sobie, że bierzecie jedną dużą kostkę cukru i kruszycie ją na tysiące maleńkich ziarenek, nagle o wiele więcej tego cukru jest wystawionych na działanie powietrza, gotowych do reakcji. Oznacza to, że znacznie więcej materiału jest jednocześnie bezpośrednio wystawionych na działanie tlenu, co pozwala na reakcję chemiczną, szybkie spalanie, odbywającą się niemal natychmiastowo, a nie powolne spalanie. Wstępne dochodzenia w sprawie katastrofy w Telangana wskazują na kluczowy element wyposażenia przemysłowego – rozpylacz suszący, A N. Spray dryer. Ta wysoko wyspecjalizowana maszyna jest zaprojektowana do przekształcania płynnych zawiesin M C C w drobny proszek, poprzez ich rozpylanie do komory wypełnionej gorącym powietrzem. W tragicznym zbiegu okoliczności, ten sam proces, z natury swojej, tworzy idealne warunki do eksplozji pyłu. Rozpylacz suszący skutecznie spełnia dwa kluczowe wymagania naszego pentagonu eksplozji pyłu. Stale produkuje ogromne ilości drobno rozproszonego pyłu M C C i robi to w naturalnie zamkniętym środowisku. Silnie podejrzewa się, że to właśnie usterka suszarki stanowiła najważniejsze źródło zapłonu. Ta usterka mogła objawiać się na kilka sposobów. Być może przez przypadkowe samonagrzewanie się nagromadzonego pyłu wewnątrz suszarki lub awarię systemów regulacji temperatury, prowadzącą do niekontrolowanego wzrostu ciepła. Alternatywnie, tarcie mechaniczne obracających się części wewnątrz suszarki mogło generować iskry lub gorące punkty. Ciągły ruch suchego proszku może również generować znaczną elektryczność statyczną, która, gdy zostanie rozładowana jako iskra, może łatwo zapalić chmurę pyłu. Gdy tych pięć niebezpiecznych warunków zbiegnie się w jednym miejscu, eksplozja rozwija się w przerażającą, kaskadową reakcję łańcuchową. Najpierw dochodzi do pierwszej eksplozji wewnątrz samego rozpylacza suszącego. Niesamowicie szybkie spalanie zamkniętej chmury pyłu generuje ogromny i nagły wzrost ciśnienia. Ta fala ciśnienia nie tylko sama w sobie jest niszczycielska, działa jako potężny katalizator znacznie większej katastrofy. Ta początkowa fala ciśnienia rozchodzi się na zewnątrz, natychmiastowo usuwając i wzbijając wszelkie osadzone warstwy pyłu z każdej dostępnej powierzchni w fabryce, półek, belek, podłóg, maszyn. To masowe zakłócenie tworzy nową, znacznie większą i znacznie gęstszą chmurę pyłu, która nasyca całą atmosferę budynku. Co kluczowe, intensywne płomienie z pierwszej eksplozji działają następnie jako źródło zapłonu dla tej szeroko rozpowszechnionej, obejmującej cały budynek chmury pyłu. To wywołuje drugą eksplozję, wydarzenie o przerażającej skali i mocy, o wiele bardziej niszczycielskie niż początkowy wybuch.
To właśnie ta druga eksplozja zazwyczaj powoduje katastrofalne zawalenie się konstrukcji i wznieca szeroko zakrojone, szalejące pożary, które obserwowaliśmy w Telangana. Wybuch w Sigachi Industries stanowi wyraźne i głęboko tragiczne przypomnienie ogromnej, ukrytej mocy w pozornie nieszkodliwych materiałach, gdy warunki niebezpiecznie się zbiegają. Podkreśla on z niezaprzeczalną siłą krytyczne i ciągłe znaczenie wdrażania i rygorystycznego przestrzegania surowych protokołów bezpieczeństwa we wszystkich branżach, które przetwarzają drobne, palne proszki. Obejmuje to skrupulatne i regularne sprzątanie, solidne harmonogramy konserwacji wszystkich maszyn oraz zaawansowane środki zapobiegania i łagodzenia skutków eksplozji. W miarę jak trwają kompleksowe dochodzenia i postępuje żmudna praca związana z pomocą i odbudową, to dewastujące wydarzenie służy jako potężne i pilne wezwanie do działania. Jest to globalny imperatyw dla zwiększenia bezpieczeństwa przemysłowego w Indiach i, co więcej, na całym świecie, z uroczystym celem zapewnienia, że taka możliwa do uniknięcia katastrofa ludzka i środowiskowa nigdy, przenigdy się nie powtórzy.